Dzień dobry, witam Panią serdecznie w naszym programie telewizyjnym.
Witam, witam. Dzień dobry.
E, na początek proszę o przedstawienie się, jak Pani ma na imię
Mam na imię Beata.
i skąd Pani pochodzi?
Jestem z Lusówka. Reprezentuję klub seniora, Seniorita.
Super. Bardzo dziękujemy. E, może przejdziemy do meritum. Pytanie, e, jakie tutaj chcielibyśmy Pani zadać. Jaki temat jest e, dla Państwa, dla seniorów e, najważniejszy?
To znaczy według tutaj nas, nas ludzi zamieszkających, seniorów w Lusówku, yy, według nas przydałby się, jest ogólnie brak lekarzy specjalistów. Dla nas ważne jest no, w naszym wieku zdrowie. Także brak lekarzy specjalistów jest po prostu tematem, wydaje nam się, bardzo takim y, aktualnym, ważnym. I dlatego chcielibyśmy, my mieszkańcy, żeby właśnie mieć dostęp do lekarzy wielu specjalności oraz też dostęp do rehabilitacji, ponieważ tego nam tutaj też brakuje na, na terenie naszej gminy.
Super. A jak chcieliby Państwo to osiągnąć?
No, chcielibyśmy tutaj ogólnie, liczymy na, na pomoc, na współpracę tutaj naszych władz gminnych, oczywiście, bo sami nie damy rady, to jest oczywiste. Także liczymy na to, że tutaj spotkamy się ze zrozumieniem, no i z pomocą w tych działaniach. Wprawdzie były podejmowane już te, właśnie temat tego, tego, właśnie ten temat był podejmowany już wielokrotnie, ale jakoś tak no, spotyka się z dezaprobatą. Chociaż uważamy, że u nas w gminie dużo się dzieje, jest to gmina bogata, najbogatsza podobno. Także myślę sobie, że taki projekt byłby, by, nasze, nasze władze byłyby w stanie zrealizować. Przy, współ, przy oczywiście współpracy z, może tutaj właśnie z miastem Poznań, w, w tych różnych, znaczy się można by uczestniczyć w różnych projektach typu załóżmy osio, no, pozyskiwać te fundusze unijne, także żeby właśnie, żeby, żeby wspólnie to jakoś tam zrealizować. Tak sobie myślimy, ale czy to jest faktycznie do ogarnięcia? <laughs>
Myślę, że na pewno jest. A kto, państw, czy Państwa zdaniem, kto poza seniorami mógłby skorzystać z tej inicjatywy?
No, naszym zdaniem, no, wydaje nam się, że cała społeczność, przecież to dotyczy ludzi w każdym wieku, nie tylko seniorów, bo przecież wiadomo, dzisiaj wiadomo, i, i dzieci, i, i ludzie w średnim wieku, przecież każdy potrzebuje wsparcia lekarza specjalisty i również rehabilitacji.
Służba zdrowia jest dla wszystkich, więc...
Także uważamy, że to jest naprawdę wielka taka potrzeba, żeby właśnie taka tutaj inicjatywa zaistniała.
Super. A czy coś trzeba by zmienić w środowisku seniorów? Czy coś wymagałoby to jakiejś Państwa inicjatywy, żeby osiągnąć ten cel? Czy...
Wydaje mi się, że trzeba zmienić myślenie, trzeba po prostu pukać do odpowiednich drzwi i ludzi i nie poprzestawać w dążeniach, nie ustępować. <laughs>
Super. Bardzo dziękuję w takim razie.
Dziękuję uprzejmie.